Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj przedstawię, tutaj zaprezentuję Wam najprostszy antybiotyk dla gołębi. No jest prosty w przygotowaniu, ale jest bardzo skuteczny. Jest bakteriobójczy, wirusobójczy, grzybobójczy. No i wesprze tutaj zdrówko gołębi. Wesprze nam w różnych infekcjach. No i myślę, że będzie takim skutecznym środkiem, który będzie można podawać gołębiom, a przede wszystkim będzie to antybiotyk naturalny dla gołębi. I zaczynamy tutaj. Podstawą jest cała główka czosnku. Jeszcze zależy, ile chcemy tego zrobić. Ja robię gdzieś porcję na około 2-3 karmienia. Dawkowanie to jest powiedzmy raz w tygodniu można podać gołąbkom, żeby było wszystko ok. Tak jak już mówiłem, główka czosnku ląduje. Mam tutaj imbir, który był wysuszony. Przed miksowaniem go tutaj zamoczyłem go w wodzie, żeby troszeczkę nabrał sobie, nasiąknął, żeby był miękki. Wiadomo, że imbir, jak każde inne warzywo, lubi po prostu psuć się. No ja stwierdziłem, że po prostu wysuszę ten imbir i tutaj będę go dawkował do moich mieszanek dla gołębi. Czyli mamy całą główkę czosnku, trzy takie średniej wielkości powiedzmy korzenie imbiru i następny tutaj następny składnik, który ląduje, jest to chrzan. Muszę wymienić po prostu łyżkę, łyżeczkę na łyżkę na łyżeczkę. Ja tutaj mam chrzan tarty, wolałbym, żeby to był korzeń. No niestety nie dysponuję na obecną chwilę, ale chrzan tarty zawsze posiadam. Zawsze ten chrzan mam, żeby w razie co podać gołąbkom, a chrzan też, jak wiadomo, jest naturalnym antybiotykiem, który ma działanie wirusobójcze, bakteriobójcze, no i przeciwgrzybiczne. Także cały taki słoiczek chrzanu ląduje sobie do naszego miksu. Jest tutaj imbir oraz cała główka czosnku.
No myślę, że to na dwa bądź trzy karmienia mi starczy. Tutaj, tak jak już zaznaczyłem, przynajmniej raz w tygodniu, żeby podać gołąbkom. I ostatni składnik to jest po prostu olej. Zmiksuję to, ale nim zmiksuję i tutaj zaprezentuję, jak to będzie wyglądało po zmiksowaniu. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Odniosę się tutaj do tematu, który z panem Marko oraz z panem Gadzińskim planujemy tutaj dla widzów rozdać dwa vouchery na gołębie młode z roku 2025 dla dwóch aktywnych widzów kanału PigeonPoland. Więc pod tym filmem można, jeśli ktoś jest zainteresowany, napisać chcę wziąć udział bądź biorę udział. 10 osób już jest tutaj zgłoszonych, 10 osób jest chętnych. Był tam materiał wcześniej wstawiany na temat właśnie voucherów. Także 10 osób się zgłosiło. Będą te vouchery rozlosowane powiedzmy gdzieś w granicach końcówka lutego, początek marca. Pojedziemy sobie do Marka Gadzińskiego, który tutaj właśnie wyszedł z taką inicjatywą, żeby dla Was, dla widzów zrobić właśnie vouchery na te gołąbki. Także myślę, że jeśli ktoś jest chętny na takiego gołąbka, chciałby zdobyć szansę wziąć udział i być może mu się poszczęści i zgarnie gołąbka. Także piszę tutaj w komentarzu sobie: chcę wziąć udział bądź biorę udział. A niebawem na kanale pojawi się film właśnie ze spotkania z panem Andrzejem Marko oraz Markiem Gadzińskim, którzy opowiedzą troszeczkę o swoich ptakach, opowiedzą o tym, co to będą za młode. Także dwa vouchery dla Was czekają tutaj na kanale.
Się tak złożyły, nie chcą wypaść. W każdym bądź razie mówię, dwa vouchery są do odbioru tutaj przygotowane i zachęcam do wzięcia udziału. No, nic to nikogo nie kosztuje, a zgarnąć można fajne ptaki. I za chwilę tutaj zaprezentuję ten naturalny antybiotyk, który mam przygotowany, jak on będzie wyglądał po zmiksowaniu. I nasza pasta tutaj, pasta antybiotyk jest już gotowa. Powstała taka, nie wiem czy widać, taka zawiesinka sobie. Teraz ja przełożę ją do słoika wielkości gdzieś takiej po tych gotowych sosach, które są dostępne w Lidlu, Biedronce, w Aldi i tych wszystkich innych dyskontach. I zaraz powiem, co dalej z naszą pastą. Mówię, dawkowanie to jest około tutaj, no to akurat na 3 karmienia mam zrobione, przygotowane, więc powiedzmy, jeśli będzie to około 500 ml, to dzielimy to sobie na 3, można podzielić to na 4, czyli wychodzi takie jakieś 125 ml tej zawiesiny, która powstanie. <clears throat> Dobra, to mam ściągnięte. 3, 4 proste tutaj, że tak powiem, składniki dane. Chrzan. Mówię, wolałbym, żeby to był korzeń. No to był tutaj dany chrzan tarty. Korzeń, wiadomo, jest naturalny. Jeśli go sobie pozyskamy z ogrodu, czy kupimy, no to wiemy, że to jest jednak natura, tak? Bo tutaj w słoiczku, jak czytałem, to jest 60% tego chrzanu, reszta jest uzupełniona jakimś właśnie wodą, olejem rzepakowym. Troszeczkę octu tam jest.
I taki gotowy miks można śmiało przechowywać sobie w lodówce przez wiele tygodni. Można go sobie równie dobrze zamrozić, jemu się nic nie stanie. Wiadomo, że nie w słoiku, tylko poporcjować w jakieś woreczki czy coś takiego i w razie potrzeby wyciągać, podawać gołąbkom, żeby miały te wartości odżywcze, miały tutaj wsparcie w jakichś infekcjach czy w jakichś takich różnych, że tak powiem, niepożądanych sytuacjach u nas w hodowli gołębi, tak? Ok. Miks jest gotowy. Znaczy prawie gotowy, bo teraz trzeba po prostu tutaj dolać troszeczkę oleju, żeby to zakonserwować. I taki gotowy miks, gotowy antybiotyk. Około powiedzmy dwóch dni musi się przegryźć. Musi wszystkie te swoje tutaj wartości odżywcze nam oddać. Oddać do tego oleju, który został właśnie przed chwilą wlany. A później śmiało dajemy na karmę gołąbkom i gołąbki niech sobie wcinają. Olej jest naturalnym konserwantem. Jeśli ktoś w domu otwiera na przykład koncentrat pomidorowy, to również można go zalać olejem. Wiem, co mówię. Pracowałem w kuchni, także tak się robi, żeby po prostu nie było dostępu powietrza. A olej tego powietrza nie przepuszcza. Dobra, ze ścianek też jest zebrane, żeby gdzieś tam sobie pod pokrywką nie pleśniało. I dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę, PigeonPoland. Pozdrawiam Was, widzowie, i zapraszam, zachęcam tutaj do brania udziału, aby zgarnąć te dwa przygotowane już dla Was vouchery na gołąbki młode.
<clears throat> Z roku 2025 z hodowli Marko i Gadziński. Panowie byli w Katowicach. Można było sobie zobaczyć, co mają za gołąbki, z jakich linii. Także zapraszam, komentujcie, piszcie chcę wziąć udział, bądź biorę udział, a my wylosujemy tutaj zwycięzców. Także jeszcze raz dzięki za uwagę, PigeonPoland, pozdrawiam Was, cześć.